Czołem, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny odcinek z Bitew Online w Total War Warhammer 2. Ok, I serve the Soviet Union, ok, to niezły gość. Ok, wziął Imperium. Ja chciałem zagrać Imperium, ale skoro on wziął Imperialnych, to my weźmiemy, szczerze mówiąc, chaos. Zagrajmy sobie chaosem. To jest kolejny odcinek serii Odrdzewiamy Warhammera. No i poprzedni to był bardzo warzywny odcinek poprzedni. Ale postaram się w zasadzie ja w tym powalczyć troszeczkę lepiej. Jaki my tu mamy pomysł w zasadzie na grę? Oto jest pytanie. Na Imperium. Gramy na mapie Prag, to jest dosyć płaska, otwarta mapa. Wiecie co? Może zróbmy tak. Czarownik chaosu z magią śmierci na Mantykorze damy mu pijawkę dusz i... Czy los Biun mu dawać? To jest pytanie. Lubię to zaklęcie, ale czy będą na tyle elitarne oddziały po stronie Imperium, żeby ten los Biun było na co rzucić? Myślę, że nie bardzo. W sensie piechoty, no bo na kawalerię nie bardzo się los Biun rzuca. Możemy zmniejszyć dyscyplinę. Pancerz obrażenia broni przebijające pancerz zmniejszyć. Sieje terror, budzi strach. Dobra, dajmy to może. Dajmy to. Tego nie dajemy i wzniosły bohater też dostanie mantykorę. Zabierzemy mu obie umiejki. Okej, trwałe. Ten oddział to... Nie, dobra, bez tego. Damy jeszcze jednego wzniosłego bohatera. I on też będzie na mantykorze, będzie dokładnie podobnie złożony. Spróbujemy wysnajpić jakby lorda nieprzyjaciela. Jeżeli to będzie lord z buta, to mamy przerąbane, <laughs> ale spróbujemy. Teraz tak, na pierwszą linię damy grasantów 5 oddziałów. Na pewno damy lustrzaną straż, to na 100%. Damy grasantów 3 oddziały, pieski trujące 1 oddział. Pytanie, czy brać piekielne działo? To jest pytanie za 100 punktów. Jeżeli będzie arta po stronie przyjaciela, wiecie co, dam 2 razy piekielne działo. Spróbujemy tak zagrać. Jeżeli będą 2 razy arty po stronie przyjaciela, to możemy mieć przerąbane troszeczkę, ale spróbujemy. Możemy oddział wojowników chaosu, jeszcze 400 punktów nam zostanie na pieski. Okej. Coś takiego mógłbym zagrać. Dobra, gość prosił o 3 minuty, więc ja mu napiszę, jestem ready. I co? Odrdzewiamy Warhammera dalej. Magia śmierci, pijawka dusz. Rzadko kiedy biorę inne zaklęcie w magii śmierci poza pijawką dusz i losem Biun. Słońce Xerusa jest niezłe, ale tylko na bardzo konkretne matchupy, kiedy wiemy, że się potworzą duże bloby. Ja to swego czasu brałem na jaszczurki, kiedy jaszczurki grały właśnie na takim dużym blobie, zazwyczaj na takim deadballu.
To było po którymś jednym z... To było po... Zaraz. Po pierwszym DLC do jaszczurek chyba. Takie dostały. Dodatkowe. Tak mi się wydaje. I wtedy to słońce Xerusa brałem, to siadało bardzo soczyście. Na spokojnie, nie chcę go popędzać, bo wiecie, jak ktoś w pośpiechu robi build, to zawsze wychodzi gorzej. A chcemy, żeby zrobił jak najlepiej może, więc na spokojnie. Teraz tak, grasanci będą do posiekania, do przyjęcia pierwszej linii przyjaciela. Ej, to problem polega na tym, że nie bardzo mamy kontrę na duże jednostki. Cholera. I 300 punktów nam zostanie. O, niedobrze. No zrobimy tak w takim razie. Bez piesków. Obędzie się. Ale ta halabarda była tutaj niezbędna. Mamy już teraz przynajmniej jeden oddział. Problem z chaosem jest generalnie taki, że chaos jest mało mobilny. Więc no zobaczymy, czy ta tutaj powietrzna, nasze siły powietrzne sobie poradzą w razie co z jakimś Borysem albo Karlem Francem. O ile będzie, oczywiście. Ostatnio, jak widzieliśmy na powtórkach, książę Sigvald sobie ładnie z buta radził. To jest rzecz, którą mam nadzieję troszeczkę poprawił w Warhammerze Trójce, że ci lordowie z buta nie będą aż tacy potężni, ale możliwe, że ten nowy tryb gry sprawi, że oni siłą rzeczy nie będą potężni, bo będą wolni, a tam trochę będzie trzeba biegać w tym nowym trybie gry, więc wydaje mi się, że to będzie w miarę ich balansowało. Czy to prawda, czy tak rzeczywiście będzie? Przekonamy się, zobaczymy. Dwa piekielne działa. Jeżeli gość będzie miał dwa razy artę, to on chyba z nami wygra. Pojedynek na dystans. Rzecz w tym, że my mamy wtedy, no tutaj tą naszą dywizję powietrzną, desantową, <laughs> że tak powiem. Okej, gość jest ready. No miły gość, miły gość. Jak na Sowieta, <laughs> miły gość. Tak. Mamy 4 razy kawalerię podjazdową. Najgorzej jak on zrobi, wiecie, build na totalnym jakimś, wiecie, podjeździe, chociaż teoretycznie mamy jak do tego podejść, mamy 4 oddziały kawalerii podjazdowej, 2 piekielne działa i 3 jednostki latające, które są względnie szybkie. Plus pijawka dusz. Pijawka dusz, jak wiadomo, ona jest dobra na pojedyncze modele, co oznacza, że jest też w miarę dobra na kawalerię. W miarę dobra. Lepiej rzucić pijawkę dusz na kawę niż Losbiun w ten sposób. Widzę, że spauzowało mi nagranie przez sekundę. To jest jakiś bug chyba tego programu, nie wiem. Czasami tak jest, że na ekranie wczytywania w Warhammerze pauzuje nagrywanie. Nie wiem dlaczego, ale tak jest.
Sorcerer Lord!
Więc no. Mapa totalnie otwarta. Zobaczymy, co tutaj się wydarzy.
What a fool!
Też nie możemy się za bardzo rozciągać, bo nie mamy armii, która by na to pozwalała, szczerze mówiąc. Więc zbijmy się bardziej w kupę.
What do the gods desire?
W sensie nie będziemy w stanie bronić naszych flank, jeżeli się za mocno rozciągniemy.
Slay every mortal!
Death Lord!
Teraz tak. To na jedynkę, to na dwójkę, to na trójkę, to na czwórkę, to na piątkę. Teraz rozdzielimy tą kawę w ten sposób. No ja już generalnie jestem ready. Jo. Teraz mu nie damy czasu w sumie. O, a co? Zobaczymy, co on tu wystawi. No z Imperium jest ten problem, że tam może się wszystko pojawić. Tam się może pojawić naprawdę wszystko. Więc jeżeli on... To jest mała mapa z tego, co widzę tak w ogóle. Patrzcie, jak blisko są strefy rozstawienia. Jeżeli on weźmie coś pod rasza, to możemy mieć problemy, bo te piekielne działa... Co? Ja je troszeczkę jeszcze odsunę.
Eye of the god.
Te piekielne działa stoją dosyć blisko, nie? Dobra, zobaczymy, co wymyśli. A ustawmy tą mantykorę też w tym blobie. Tak się robi po to, żeby nie było widać, ile tych jednostek jest. Patrzcie, jak on zacznie grę, to on widzi, że tam jest dużo modeli nastakowanych, ale nie wie, co tam jest i ile. Musi się przyjrzeć konkretnie. Coś takiego się czasami robi, to nie jest, wiecie, jakoś super skuteczne, ale wiecie, lepsze to niż nic. Jeżeli mamy czas, o. Nie. Nie jest tak najgorzej. Myślę, że on będzie kampił. Oj, nie, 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 nie. Nie chcemy tego, nie chcemy tego.
Exalted hero. What a fool!
Nie chcę nic mówić, ale to może nie być duże wyzwanie. Bum, pół oddziału nie ma. Dlatego nie ustawiamy klocków. Jakby miał rozciągnięty oddział, to na pewno by tego tak mocno nie odczuł. Ale cóż.
Sorcerer Lord!
Są rajtarzy.
My mastery absolute!
O, nie zauważyłem go. Ej, bez jaj.
Take their souls!
Co tu strzelać teraz? To jest pytanie. Za 100 punktów. Kurde, boli ten ostrzał.
I go!
Dobra, zabijemy maga może. Może się uda przy odrobinie szczęścia.
Sorcerer of Chaos! I am the only constant!
Jest taka szansa generalnie. Tak, maga zabiliśmy i chyba lorda też ściągniemy.
Ej, bez jaj, bez jaj, ej, ej. Kurde. Zwiewaj, ty chłopie. No to wesoło.
Marauder horsemen!
Co to jest? Felix. No to Karl Franz. Ty, to ten Karl Franz nieźle porobił. Nie chcę nic mówić, on mi trzech bohaterów rozorał.
Give us carnage! Back for now!
Rzucisz ty to zaklęcie? Dziękuję.
Chaos Marauders!
Felixa tutaj wbijamy.
What do you bid?
Tu szarża, tu szarża. Podejdźmy bliżej, podejdźmy bliżej. Trzymajmy się lordem z daleka generalnie.
Marauder horsemen! Slay every mortal!
Trzymamy się z daleka.
Undivided! Mortal fool! Now! Eat yourself!
Ty, Karl Franz mnie dogoni chyba. Nie za dobrze. Rzućmy chociaż pijawę. Nie rzucamy ulepszonej pijawki, bo ulepszona pijawka daje tylko i wyłącznie zasięg większy.
Give us carnage!
Co tu się dzieje w ogóle? Te oddziały się rozjechały jak...
I am the god! So be it!
Dobra, mój lord zginął oficjalnie. Za wesoło to nie jest.
Kill, maim, burn!
Co tu strzelać? W to. No i bardzo dobrze. Zabijacie wy tego? Okej, dobrze, zabiją, dobra.
Kill the Southerners!
W porządku, nie jest źle.
Now! For the Chaos Gods!
Dobra, ostatecznie...
Name your demise!
Wow, patrzcie na to.
Pestilent glory! Chaos Warriors!
Te wózki mi zadają dużo obrażenia. Spadamy stąd, panowie.
For the Chaos Gods!
No i z Felixem... Ciekawe, czy ja wygram z Felixem w ogóle. Dobra, Lord zwiał.
Marauder Horseman!
Dobra, zwiał.
My God's God!
Patrzcie, na pasku się nic nie zmieniło, to jest ciekawe.
Blood for the Blood God!
Jak te halabardy mi tu poległy. Dobra, lustrzana straż na Felixa.
The Dark Gods command me!
Close combat! Yes! Hold back! Get them!
Spróbujemy go ubić, ale zobaczymy, czy to się uda w ogóle. O kurde, biczownicy, ile oni mają tutaj tych hapsów.
My God's call!
Spróbujmy ich obić trochę. Dobra, Felix może polegnie, może to się uda zrealizować.
Chaos Marauders! Slaughter! Charge!
Kurde, ależ te wózki mnie leją.
Undivided!
To będzie MVP jak nic. Wycofajmy się na razie, niech zmarnują ammo na coś innego. Biczownicy na plecy im wlećmy. Wycofajmy się kawał. Patrzcie, gość ma na pasku przewagę i to znaczącą.
We want their
Dlaczego oni nie wykonują rozkazów? Dałem im, żeby jechali tędy i się zatrzymali nagle.
We fight!
To też przydałoby się naprawić w Warhammerze trzecim, ale zobaczymy.
Marauders!
No, ciężka bitwa.
The Dark Gods
Myślałem, że pójdzie łatwo, biorąc pod uwagę to, jak on się wystawił. Ale Felix mi może wygrać grę. Kurde, te wózki mogą wygrać grę. To jest bardziej przerażające. Szczerze mówiąc. W zasadzie.
Marauder horsemen! The gods demand it! Pull back! Shot them! Get them! That's what... Not now!
Dobra, nie mamy za bardzo ammo. Patrzcie, on ma pół HP jeszcze.
Charge! Now! Now! Bring us to carnage! Your will! Get them! To slaughter! For the Blood God! Marauder
Dobra, władcy koni tu może coś porobią.
Now is our
Coś czuję, że ja to jednak przegram.
Your will!
I to z takim warzywnym graczem dosyć, bo
Faster!
on tu raczej za wiele nie pokazał, nie? Tu mi się armia gdzieś wrąbała.
Yes, Lord! Yes!
W zasadzie to
Quick! The Dark Gods command me! Khorne demand!
nie wiem, czy te wózki w kombacie sobie ze mną poradzą, to jest pytanie. Za 100 punktów.
Eyes! The Dark Gods command me!
O, mogą sobie nie poradzić, jest nadzieja.
Give us carnage! Quick! Yes, Lord!
Ale jeszcze jest Felix, nie?
Retreat!
Nie zapominajmy o samotnym bohaterze, to jest... Czy zatrzyma się? Zatrzyma się. Nie. Nie zatrzymał się.
Bring us to carnage! Charge them! Yes!
Stranger directs us! The gods demand it!
Dobra, musimy się wycofać.
Chaos Marauders!
O, lustrzana straż się wróciła. Ciekawe.
Very well! Get them!
Ale tych grasantów niby jeszcze sporo. W sensie tych z buta bijących.
Blood!
Dawajcie wózki, dawajcie wózki. Dobrze, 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 dobrze.
Retreat!
I teraz szarża na wózki. W teorii jesteśmy w stanie to jeszcze zrobić.
Your will? Horsemen! Dash the master speed! Bring us to
Dobra, wózki zrautowane. Patrzcie, Felix się leczy, on się chyba leczy. Dobra, jeden wózek padł. Zrautowały się, dobra. Co tu się dzieje? Dobra, zbierzmy tą armię do kupy z buta biegającą.
Retreat!
Dobra, włócznie się, miejmy nadzieję, zrautują. Dobra. Kurde, wózek się zatrzymał. No. Jeszcze mam jakieś ammo, to jest zabawne. Drugi oddział włóczników też się zrautował. Cholerne dziadostwo strzela.
Pull back! Now is our time!
Dobra, piechota mu się połamała cała. Możliwe, że lustrzana straż mi to ugra. Dobra. Wózki też się połamały. Więc jedyne, co mu zostało, to cholerny Felix.
Chaos Marauders!
Jeden oddział maruderów na koniach niech leci za wózkiem, a cała reszta niech bije Feliksa. On powinien zginąć, bez jaj. No, zniszczcie mi tu ten wózek.
Marauder Horsemen!
Dajmy piechocie zabić piechura, no. Tu się włócznie, one nie dojdą, one nie dojdą.
Get them!
Mortal! Chaos Marauders!
Nie no, Felix musi paść. To nie ma opcji.
What do you bid? Get them! Attack the mortals!
Ten oddział ma jeszcze ammo.
Get your throwing axes! Fight!
Patrzcie na pasek. Czy lustrzana straż to ugra? Jeszcze parę pocisków wleci w niego. Powinienem to wygrać. Ale to jest chore, że te pojedyncze modele są w stanie taką dużą przewagę na pasku zrobić.
We want their eyes! Khorne demands! Marauder Horsemen!
Gość tamtej piechoty już nie podciąga w ogóle. Lustrzana straż poległa. On to jest w stanie wygrać.
Your will! Mortal fool! Charge them! They will succumb!
Serio.
Faster! Our blades hunger! The gods watch! Do not disgrace for the Blood God! Marauder Horseman! Now is our time! They will succumb! Marauder Horseman! Khorne demand!
Nie do wiary.
Bring us to carnage!
Połamię mu te jednostki. Nie no, może nie wygra. Chyba wyjdzie. Nie, lagi. Dobra, myślałem, że on wychodzi. Nie, on zginie. Co to strzela? Ja pierdzielę.
Retreat!
Wózek się nawrócił.
Yes! By God's call!
Felix się złamał.
Bring us to carnage!
Tak, powiem tak. Jako że to wygrałem, to stwierdzam, że to była naprawdę dobra bitwa. Gdybym to przegrał, stwierdziłbym, że to była fatalna bitwa. Wszystko przez tą jedną jednostkę. 10 tysięcy zadanych obrażeń, wysokość obrażeń 1200 w zasadzie. Że tak, te wózki były lepsze. One, patrzcie, co one zrobiły. One zrobiły siekę totalną i ja to przegrałbym przez to, że te wózki źle zagospodarowałem. Ale to, że i ten jeden cholerny model wygrałby gościowi grę, gdzie w sumie to nawet nie było tak strasznie blisko, <laughs> powiedzmy sobie szczerze. Miałem 4 oddziały kawalerii, lustrzaną straż, 2 oddziały grasantów, a jemu zostały 2 oddziały włóczni w tamtym momencie, wózki.
I biczownicy? Jakaś niedobitki biczowników chyba. Coś w tym stylu. I tam z jeden oddział muszkietów. Więc no miałem dużą przewagę. Moje działa w sumie się spłaciły całkiem. Całkiem się spłaciły. Ile one kosztują, tak szczerze mówiąc? Zobaczmy. Gość był ewidentnie nubem, za przeproszeniem, ale to, że tak się z nim męczyłem, to świadczy o tym, że jestem mocno zardzewiały z jednej strony, a z drugiej strony, że te pojedyncze modele to jest po prostu, to jest tak popsute w Warhammerze aktualnie. To chyba jedna z najbardziej popsutych rzeczy, pomijając, wiecie, kampienie w rogu mapy i uciekanie przez całą grę, nie? Zaraz, co miałem sprawdzić? Czy się działa spłaciły? Chyba nie za bardzo, a to nie Imperium, tylko chaos. No, 1200 działo, więc jak tam po 900 zrobiły, to się tak naprawdę nie spłaciły. Ja nie użyłem tej umiejki, ani tej umiejki. Chociaż to się nie przydało raczej, nie przydałoby. To by się przydało. Ale no cóż, no cóż. Build generalnie nie był... I źle zrobiłem, że znowu na Karla Franza rzuciłem te trzy jednostki i one zginęły wszystkie trzy. Ten Karl Franz zaorał totalnie. Praktycznie, kurde, co odcinek to jest jakaś akcja. No może przesadzam w sumie. Ale co trzeci odcinek jest jakaś akcja z bohaterem pojedynczym. Dobra, tyle, kończymy dzisiejszy materiał. Widzimy się w następnym. Będziemy Warhammera odrdzewiać nadal, więc tyle z mojej strony. Do zobaczenia. Czołem.